Mamy zadanie drugie i odejmowanie ułamków dziesiętnych, ale tym razem w pamięci. Zobaczycie, że to jest bardzo proste i takie wręcz na wyczucie. Nie ma tutaj dużo wiedzy, nie trzeba się tego nawet wyuczyć. Mamy dziewięć dziesiątych minus osiem dziesiątych. Skoro są to części dziesiętne, tu jest jedna cyfra po przecinku, tu jest jedna cyfra po przecinku, więc się wszystko zgadza. Całości się nie odejmą, bo jest po zero, przecinek, dziewięć minus osiem to jeden, jedna dziesiąta i tyle. Podpunkt B. siedem dziesiątych odjąć dwie dziesiąte. To samo robimy, kochani. zero całości nam zostaje, a siedem minus dwa to pięć, czyli pięć dziesiątych. Na marginesie, ktoś jak pamięta, to pięć dziesiątych była jedna druga. Tak tylko przypomnę, może się nam później przydać. Podpunkt C, trzy setne zero przecinek zero trzy minus jedna setna zero przecinek zero jeden to się równa. Znowu całości nie mamy, przecinek. I teraz tak, czy zgadzają mi się dwie cyfry po przecinku i tu też czy są dwie? Tak jest. zero przecinek trzy minus zero przecinek jeden to tak jakby było trzy minus jeden, czyli po prostu dwa. Oczywiście zero minus zero to zero, trzy minus jeden to dwa, czyli to są właśnie dwie setne. Podpunkt D, tutaj mamy dwadzieścia pięć setnych minus trzy setne. To często te części setne traktujemy sobie jako złotówki i grosze, czyli tu byłoby nie złotówki, bo nie byłoby pełnej złotówki, tylko byłoby dwadzieścia pięć groszy minus trzy grosze, to ile groszy? dwadzieścia dwa grosze. Grosze muszą być co? Po przecinku, czyli tu jest przecinek, zobacz, i zero, tak? Czyli zero przecinek dwadzieścia dwa. I jeszcze podpunkcik E, jeden przecinek sześć minus jeden. Znowu proszę potraktuj to jako złotówki, czyli złoty sześćdziesiąt minus jedna złotówka, czyli to będzie po prostu zero przecinek sześć, czyli to byłoby sześćdziesiąt groszy, tak? Bo tu mogłoby być, o, takie zera, tu jest przecinek i znowu też dwa zera. Dlatego wychodzi zero przecinek sześć. My tych zer staramy się nie pisać, ponieważ to byłoby takie bardzo dziecinne. My w matematyce tych zer po prostu nie uwzględniamy, bo one nie mają żadnych wartości, tylko je czasem piszemy, żeby trudniejsze przykłady sobie ustalić, żeby nam było łatwiej je obliczyć, a za chwilę kolejne jeszcze podpunkty zadania drugiego.